Proszę Państwa, to chyba zaczniemy w takim razie. Ja chciałem Państwa prosić o, o to, że zanim się zaczniecie tutaj regionalnie wymieniać doświadczeniami, to bardzo bym Państwa prosił o wielkie, wielkie brawa, takie ciepłe brawa dla naszych gospodarzy, oddział radomski z panem prezesem na czele. Fajnie, a jakby jeszcze było, ja bym powiedział tak, oddział radomski z panem prezesem na czele, tu brawa, dziewczyny piszczą, co? Ja was cały czas sprawdzam, na ile mogę z wami, tak? Jeszcze raz, uwaga. Oddział radomski, nasi gospodarze. Nie piszczą. Szkoda. Szanowni Państwo, no to może jeszcze, <laughs> jeszcze nic straconego, panie prezesie. Szanowni Państwo, chciałem powiedzieć, że ten dzisiejszy oczywiście dzień i jutrzejszy dzień to jest dzień pełen oczywiście emocji, doświadczeń, wymiany i jednocześnie niespodzianek. Pierwsza niespodzianka, Szanowni Państwo, jest następująca, że to ja Wam powiem o tym, jak powinniśmy się zachowywać, gdyby, nie daj Boże, odpukać w niemalowane, to jest akurat malowane, coś się stało. Proszę Państwa, gdyby, nie daj Boże, nastąpiła jakaś sytuacja kryzysowa, od razu mówię, mamy jakby nie było tutaj B H P jako ten nam świecący przewodni skrót, więc wyjście ewakuacyjne, proszę Państwa, to jest prosto, w prawo, w lewo, wyjście główne i punkt zbiórki ewakuacyjnej to jest pobliski po tej stronie amfiteatr. Tam, proszę Państwa, gdyby coś się działo, przypominam, się spotykamy. Mam nadzieję, że dziać się nie będzie. I od razu powiem, że odpowiedzialni za poszczególne grupy ewentualnie są prezesi poszczególnych działów, za pozostałych gości, czyli tak zwanych niezrzeszonych, odpowiedzialny będę ja. Ze mną nie zginiecie. I druga sprawa, jeszcze bardzo istotna, W C damskie jest tu, męskie tutaj. Za wami. Żeby nie było. Dobrze, proszę Państwa, no i pierwsza niespodzianka. Dla wszystkich naszych wspaniałych gości, na niektórych, niestety nie na wszystkich, ale na niektórych krzesłach pod spodem, wystarczy sobie sprawdzić ręką, są takie fajne nalepki, wypukłe. Kto znajdzie, dostaje nagrodę. Jak ktoś nie ma, no to trudno, to znaczy nie. Musicie sprawdzić. Można sobie tam zajrzeć. Są puste krzesła, sprawdźcie te puste też. Naklejaliśmy tutaj dzisiaj właściwie. Czy ktoś już z Państwa znalazł? Halo? Pierwszy rząd nie. No dobra, jaja sobie robiłem, no. Chodzi o to, że chciałem Państwa sprawdzić i powiem tak, panie prezesie, panowie prezesi, można z nimi dużo, można działać. Szanowni Państwo, tak więc zaczynamy regionalną wymianę doświadczeń. Witamy Państwa bardzo serdecznie.